Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Pierwszy odcinek w nowym roku grubego tematu. Myślę, że będę robił to cyklicznie, a dzisiaj tylko taka rozgrywka króciutka, ponieważ no, jest już dosyć późno, a jeszcze stream prawdopodobnie będzie, o ile na nim nie zasnę. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Jedziemy. Kilka tylko takich ciekawostek na dzisiaj, co by sobie nie psuć humorów. Niektóre będą wręcz humorystyczne. Także jedziemy. Pierwsza informacja, MSZ w Kijowie. Jeżeli Węgrzy chcą opuścić UE, Ukraina chętnie zajmie ich miejsce. No i tutaj powiem wam szczerze, że <laughs> zdecydowanie no, Ukraina w UE byłaby pod kilkoma względami lepsza niż Węgry, tak? No, wzmocnienie UE byłoby niesamowite, chociaż no chyba jeszcze nie zdajemy sobie sprawy, jak ogromne pieniądze trzeba by było wpompować w Ukrainę. No i dla nas nie jest to za dobrze jednak, no bo jeżeli będziemy się swoim interesem kierować, no to Ukraina część tych wszystkich grantów pewnie nam zabierze, to znaczy zabierze, no zostaną przekierowane tam, jak już ta wojna się zakończy. Natomiast jeżeli chodzi no, o wzmocnienie gospodarki, no to nie mam chyba co porównywać Ukrainy z Węgrami, prawda? Szczerze mówiąc, dosyć cyniczne może to trochę jest, ale no, Ukraina, jeżeli wejdzie kiedyś do Unii, to nam już naprawdę troszeczkę gorzej będzie. Chociaż niektórzy twierdzą, że ta Unia to samo zło, więc może w sumie może dobrze. Skoro i tak my więcej dopłacamy i tak dalej, <laughs> no, może to i dobrze. A co do samych Węgier, nawet o Orbanie nie chce mi się gadać naprawdę, bo mi się nie chce. I chciałem zresztą tylko zrobić taki informacyjny ten materiał, <laughs> więc niech to już będzie koniec. Dalej dosyć ciekawa rzecz, no bulwersująca bardzo, czyli tym razem nieśmiesznie. Afera w pogotowiu ratunkowym we Wrocławiu. Wybierali sobie pacjentki tylko młode, tylko fajne. Dwaj wrocławscy ratownicy medyczni podczas podejmowanych interwencji badali ginekologicznie pacjentki, choć nie powinni byli tego zrobić. Gdy jedna z kobiet złożyła skargę, kierownictwo pogotowia ratunkowego zawiadomiło prokuraturę, wszczęto też wewnętrzną kontrolę. Z ustaleń Onetu wynika, że z jednym z ratowników rozwiązano umowę. Powiem wam szczerze, jest kilka takich zawodów, które są zawodami bardzo wysokiego zaufania społecznego, prawda?
Pewnie się nie zgodzicie, <laughs> ale ja na przykład do nich też księdza zaliczam. Mimo tego już wiadomo, że jestem niewierzący, do kościoła nie chodzę, to jednak ksiądz u mnie bardzo wysoko jest generalnie w takim jakimś... Wiadomo, nigdy nie wiemy, kogo mamy przed sobą, ale jednak no, jest jak coś takiego, że ufa się temu człowiekowi i wysoko. No, ratownik medyczny na pewno jest blisko szczytu tego, tak? Tak samo jak strażak na przykład, lekarz, tak? No to są takie zawody, które mają bardzo duży wpływ na nas. Mniejszy wpływ ma, nie wiem, cukiernik, piekarz, krawiec, tak? Czy, nie wiem, sprzedawca, no wiadomo, zawody, z którymi się codziennie spotykamy, ale jednak no, nie ma to takiego wpływu. Ratownik medyczny, no jeżeli spotkamy się kiedykolwiek, nie życzę nikomu, no bo to wtedy będzie znaczyło coś złego, ale jednak jeżeli ratownik medyczny zawita do nas, no to oznacza, że coś już złego będzie się działo z nami, prawda? Także kurczę, no nadużywanie tego, trudno mi to sobie wyobrazić, co tutaj jest, jak to możliwe jest, że badanie ginekologiczne. Trudno mi to sobie wyobrazić, no bo ratownik jest wzywany, czy też jedzie do jakichś, nie wiem, wypadków, czy jakichś nagłych przypadków, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, może jestem w błędzie, bo nie miałem nigdy chyba do czynienia. No i tutaj badania ginekologiczne? Wybierali sobie pacjentki młode <laughs> albo fajne? Kurczę, o co tu chodzi w ogóle? Naprawdę. Zabawa w ginekologów. Dwaj ratownicy stwierdzili, że mogą badać ginekologicznie pacjentki, tylko że oni wybierali sobie te pacjentki tylko młode, tylko fajne, takie, które im się podobały. I robili to w ramach działań zespołu ratownictwa medycznego. Wkładali im palce do pochwy, oburza się nasz informator, a potem zaznaczali w karcie, że przeprowadzali takie badanie. <laughs> Kurka, naprawdę ciężka. No, z jednym z nich została rozwiązana umowa? No skoro byli we dwójkę, no to kurka jeden widział, co robi drugi, nawet jeżeli tego nie robił. No, może nie mogą sobie pozwolić na nagłą stratę dwóch ratowników. No chyba to jest jedyne wytłumaczenie, ale to dla mnie ta sprawa to <laughs> jest naprawdę no żenująca, żenująca.
Masakra. Ech, dobra, zrobiło się nieciekawie. O, i tu też nieciekawie. Kolejny statek kreśli zygzaki nad kablami. Norwegowie wkroczyli do akcji. Jak wiecie, zaczęła się taka niewidzialna wojna na Bałtyku. Może ktoś z was się tym nie interesuje, ale na dnie Bałtyku leży bardzo dużo bardzo strategicznych wręcz kabli, które łączą właśnie kraje znajdujące się po obu stronach, że tak powiem, Bałtyku, prawda? No i oczywiście jeszcze tego nie wiemy w 100%, ale wydaje się, że Rosja tutaj prawdopodobnie bardzo, bardzo mąci i zdarza się, że statki zupełnie przypadkowo zrzucają kotwicę, ciągną ją po dnie morza i w nadziei, że zahaczą za ten kabel i go po prostu zerwą. Kable są różne, tak? Są energetyczne, są informatyczne, różne, absolutnie różne. Jak ktoś jest zainteresowany, nawet niech sobie wpisze kable na dnie Bałtyku albo na dnie mórz i oceanów i zobaczycie, jak to potężna jest sieć. Potężna po prostu. No i wiecie, straty są ogromne. Ja się dziwię, że te statki nie są konfiskowane. To powinny być naprawdę. Po pierwsze, każde państwo powinno wysyłać patrole na Bałtyk. Przecież to nie jest aż takie duże morze. No my pewnie nie mamy takich statków odpowiednich, typowo patrolowych, no bo przecież tymi Oliver Hazard Perry nie będziemy <laughs> chyba pływać, kurka, <laughs> żeby kontrolować. Potrzebne nam są statki patrolowe, <coughs> takie w miarę uzbrojone i mogące patrolować przez ileś dni Bałtyk, no nowoczesne, no czegoś takiego niestety <laughs> nie mamy. Wiecie zresztą, w jakiej kondycji jest nasza marynarka wojenna obecnie, prawda? Także mam nadzieję, że tutaj coś w końcu się wnerwią Finowie albo Norwegowie. Finowie już tam jakiś statek zajęli podobno, czyli będzie lepiej. Tutaj co to jest? A, w Sylwestra u nas były fajerwerki, w Brukseli też były fajerwerki, bo spalili 60 samochodów, nie? <laughs> Tak się bawi. Jak się bawić, to się bawić, słuchajcie. Idzie nowy rok, tak? Czy nie?
Tutaj to może nie będę psuł wszystkim humorów, ale generalnie Stany Zjednoczone za Netanyahu stoją murem i już tam jakąś ustawę przyjęli, że jeżeli jakieś państwo wystawi nakaz aresztowania go czy coś takiego, to już z nami będzie miał do czynienia. No, chyba nie trzeba tutaj się rozwodzić dlaczego. Cała historia Stanów Zjednoczonych właściwie, może nie cała, ale wystarczy śledzić sobie od wybuchu II wojny światowej, jak powiązania znaczy powiązania, no to jest, oni są częścią społeczeństwa w Stanach Zjednoczonych, tak? To, o czym ja mówię, jakie powiązania, tak jakby to była jakaś opcja. Tragedia. Tragedia. Będą robić co chcą, nikt im nic nie zrobi, ponieważ Stany Zjednoczone murem za nimi staną. Następna informacja jest o Zuckerbergu, czyli gościu od Facebooka. Wycofuje się z cenzurowania Mety, no bo to Meta się teraz nazywa. Chce, aby Facebook był taki jak Twitter. <laughs> Czyżby coś tam jakiś księgowy mu powiedział, że się pieniążki nie zgadzają? Że teraz, skoro Stany Zjednoczone idą troszeczkę w prawą stronę, a mniej w lewą, mam taką nadzieję przynajmniej, bo tam już ta lewa strona to już jest chyba jeszcze większa, duża odklejka niż u nas, chociaż u nas jest potężna odklejka. No ale coś tam mu się już przestało zgadzać i nagle zmienił zdanie. <laughs> Nagle zmienił zdanie. Dalej, co tutaj jest? O, to też nad tym troszeczkę można by było się rozwodzić. Tutaj siła nabywcza obywateli w Europie generalnie. Wiecie, ile tych filmów jest, nie? Polska Superpower następny. Polska w 2030 dogoni Anglię. I w ogóle jacy to nie jesteśmy wspaniali i rośniemy. Prawda jest taka mniej więcej to jak na tym rysunku, nie? Czym ciemniejszy kolor, tym jest gorzej, tak? Siła nabywcza jest gorsza. <laughs> Także widzicie, no u nas nie ma zbyt dobrze. Islandia stoi świetnie. Część w ogóle Wielkiej Brytanii, powiedzmy, stoi Bardzo dobrze, część troszeczkę gorzej. Portugalia bardzo dobrze, Hiszpania no, dużo lepiej. Hiszpania wszędzie prawie że stoi. Nie wiem, co to są te żółte. Aha, czyli to jest żółte, to taka średnia. Tak to niestety ta mapa wygląda. A teraz o górnikach jeszcze, bo też ostatnio miałem rozmowę ze znajomym. Jak to jest, że to górnictwo jest zarzynane przez rząd, jeden czy drugi, nieważne, że ci górnicy tacy biedni i tak dalej, i pewnie teraz górnik jakiś mnie słucha i już <laughs> tam finkę kurka wodna ostrzy, ale no jak to przeczytałem, na początku znalazłem taki filmik krótki, takiego shorta na YouTubie i pomyślałem sobie, kurka, to niemożliwe, gościu może zrobił takiego clickbaitowego shorta, żeby tam mu się klikało, bo teraz mnóstwo TikToków i shortów, może z tego sobie nie zdajecie sprawy, ale jest robione przez AI, po prostu, nie? Ludzie wrzucają, nawet czyta to AI. <laughs> I czasami AI, znaczy czasami, no w wielu przypadkach zmyśla, po prostu zmyśla. No i muszę to wam przeczytać. Jaka jest wydajność górnictwa głębinowego w Polsce i w USA? I dlaczego u nas to jest nieopłacalne? Uwaga. Jak weźmiemy, to jest akurat materiał z 2021 roku. Te dane są inne, ale proporcja jeszcze się zwiększyła na naszą niekorzyść. Czy też dysproporcja, powinienem powiedzieć. Jak weźmiemy cały rynek Stanów Zjednoczonych w 2018 roku w tych kopalniach, czyli głębinowych, pracowało 32 tysiące ludzi i wydobyli z nich 346 milionów węgla. W całych Stanach Zjednoczonych, słuchajcie, ogromna gospodarka, ogromny kraj. 32 tysiące ludzi. W Polsce 80 tysięcy ludzi mamy. 80 tysięcy, czyli więcej niż dwa razy tyle, co w USA. I wydobywamy 60 milionów ton. Czyli na co idą nasze dotacje? No nie na wydobycie, tylko na utrzymanie 80 tysięcy ludzi, prawda? Przy takim wydobyciu to w Polsce powinno pracować 15 tysięcy. To i tak by było za dużo, ale już powiedzmy, że 15 tysięcy, nie? Czyli tak naprawdę co, no powiedzmy 20.
Czyli na każdych czterech górników trzech powinno być zwolnionych, powinni się przekwalifikować, iść w zupełnie coś innego i powinien zostać jeden. Żebyśmy chociaż się zbliżyli do Stanów Zjednoczonych. Nie? I tutaj jest opis oczywiście metody wydobycia surowców, głębinowego wydobycia, Polska, USA i tak dalej, i tak dalej. Od razu wam powiem, że liczba w Polsce, bo to akurat zapamiętałem, się zmniejszyła trochę, a w Stanach się zwiększyła. Natomiast wydobycie w Stanach się bardzo zwiększyło. Tutaj jest, że w 2018 32 tysiące ludzi, a obecnie chyba 40 tysięcy ludzi pracuje w Stanach Zjednoczonych, czyli zwiększyli o 8 tysięcy. Ale tutaj, no nie chcę skłamać, ale tutaj się zwiększyło chyba aż o 100 milionów czy o 150 milionów. I do tego w Polsce spadła liczba o 10 tysięcy, a wydobycie, kurczę, już nie pamiętam. Ale dysproporcja jest dziesięciokrotna, nie? 10 razy więcej, to zapamiętałem, obecnie wydobywają Stany Zjednoczone niż my i mają prawie dwa razy mniej górników do tego, nie? To sobie kurka wyobraźcie, no. O co chodzi? O co chodzi? A, na koniec miało być humorystycznie, więc tylko taki filmik, który tam znalazłem w internecie. W ogóle bez komentarza, po prostu ma być humorystycznie, więc niech będzie humorystycznie.
Fundamentalną w Polsce, w naszym bezpieczeństwie odgrywało. Pan prezydent zdecydowanie poparł wojska obrony terytorialnej i różnice między nami zostały zlikwidowane. Tak więc ta różnica, no ostrzegałem, że tak może być.
Ktoś nas obserwuje.
Ostrzegałem, że będziemy kontrolowani i że trzeba sobie zdawać sprawę, że zagrożenie kontroli jest tym, co dzisiaj jest realizowane wobec niepodległościowców.
To jest czerwony Pontiac. Postaramy się go zgubić.
On demonstruje kontrolę, więc nie ma fundamentalnego znaczenia. Zapewne z przodu i z boku są też samochody, które nas kontrolują, ale ich nie widać.
Czy oni chcą, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy obserwowani?
Tak, to jest demonstracja, żebyśmy wiedzieli i żebyśmy się bali.
Czuli presję, ale my się nie boimy.
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
A to są mocne...
No wie pan, ja tak długo kierowałem służbami specjalnymi i wielokrotnie, że mam naprawdę dokładną wiedzę, jak funkcjonują służby specjalne, kontrolując i działając przeciwko tym, którym zostali poleceni, żeby to realizowali już. Nie należy mieć pretensji do tych, którzy to realizują, bo to są Ludzie zawodowi. Należy mieć pretensje do tych, którzy wydają
Najnowsza niemiecka czarna technologia.
No, czarną najnowszą technologię <laughs> niemiecką po sobie podarujemy. To tyle, nie? Mam nadzieję, że chociaż się ktoś z was uśmiechnął. Żegnam się z wami, do usłyszenia.